Wpadł diabeł na wodę, zamącił pogodę, ogoną gwiazdy rozbujał fale i mąci dalej. Jezioro w grzywy domalował. Anioły, żywioły, diabły i co tam jeszcze? Żagiel, co niebo rysuje. O, dookoła wiatr woła chmury brzemienne deszczem, a ja uparcie żegluję.
Ja nazywam się Wojciech Bernard, będę miał przyjemność z mikrofonem w ręku przeprowadzić Państwa przez większość atrakcji przygotowanych właśnie na nasze dzisiejsze spotkanie. Drodzy Państwo, zegara i kalendarza się nie oszuka. Jakbyśmy na to wszystko nie spoglądali, to mamy już zdecydowanie końcówkę sierpnia. Do końca wakacji już niewiele ponad tydzień. To kalendarzowe lato także już niedługo, za mniej więcej miesiąc się skończy. Zresztą słupek rtęci na termometrach, który od paru dni idzie w dół, też oznacza, iż powoli, powoli zbliżamy się do schyłku wakacji i schyłku lata. Dzisiaj na szczęście mamy piękną, słoneczną pogodę i to jest dobry moment, aby być może jeden z takich ostatnich pięknych letnich i wakacyjnych dni wykorzystać i spędzić je tutaj nad Jeziorem Dominickim w ramach Boszkowo Fest 2013. Drodzy Państwo, ta impreza organizowana tutaj jest cyklicznie przez Stowarzyszenie Przyjaciół Boszkowa, Stowarzyszenie Pożytku Publicznego, które w jakiś sposób swoją działalnością stara się rozpropagować to miejsce, aby nie tylko ci, którzy mieszkają w okolicy, nie tylko mieszkańcy Leszna, Wielkopolski, ale także inne osoby z całego kraju, a być może również z zagranicy, chciały spędzać wolny, wakacyjny, letni czas właśnie tutaj, na tej pięknej plaży, w okolicach naszego pięknego jeziora. W związku z tym, drodzy Państwo, aby jak najlepiej przybliżyć organizatorów naszego dzisiejszego spotkania, zachęcam do wizyty na scenie dwójkę przedstawicieli Stowarzyszenia Przyjaciół Boszkowa, Mateusz Lubieniec i Michał Klawiński. Panowie, zapraszam serdecznie na scenę. I Mirek Kędziora, tak jest, też jest na naszej scenie, drodzy Państwo, młodzi, perspektywiczni, utalentowani mężczyźni, od których wiele zależy i którzy mają szansę pochwalić się swoimi dokonaniami. Organizatorzy dzisiejszego spotkania nie tylko. Stowarzyszenie Przyjaciół Boszkowa, panowie, macie śmiało teraz na swoją prezentację i promocję kilka chwil.
O, pierwsze koty za płoty. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Witam na pierwszej edycji Boszkowo Fest, edycja pierwsza. Myślę, że kolejne edycje będą.
Także myślę, że teraz po prostu uważam imprezę za otwartą. Impreza jest dla wszystkich, wszystko jest dla nas tutaj dzisiaj za free, także korzystajcie Państwo z tego, że jest ładna pogoda, bawcie się dobrze, słuchajcie dobrej muzyki, będzie konkurs, zobaczymy, czy szanowne jury, które siedzi tam pod parasolem, faktycznie wybierze najlepszą kapelę. Będą też gwiazdy. Teraz może po prostu przekażę mikrofon kolegom. Na pewno będzie tutaj też wiele fajnych, ciekawych słów i za chwilę schodzimy ze sceny. To może Mateusz, proszę.
Witam serdecznie Państwa. Tak jak kolega powiedział, wszystkie atrakcje za darmo, także te dmuchane zamki, zapraszamy dzieci do zabawy. Tutaj z tyłu są stoiska ekologiczne, tam także zapraszamy, można się dowiedzieć ciekawych rzeczy, bo całą ideą stowarzyszenia jest propagowanie wypoczynku zgodnego z przyrodą, bez szkody dla środowiska. Dlatego także ten element programu. Jeżeli chodzi o program wodny, to przekażę kolegę Michała.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Boszkowo Fest to też strefa wody. Jak widzicie, na plaży przybiły już żaglówki. Staraliśmy się zebrać różnoraki sprzęt, który można zobaczyć na jeziorze, żeby można było go zobaczyć nie tylko z daleka, nie tylko widząc, jak pływa, ale też można podejść. Są tam ludzie, którzy ten sprzęt obsługują, którzy chętnie podzielą się swoją wiedzą, pokażą, powiedzą, co to za sprzęt, z czym to się je. A mamy do czynienia z naprawdę fajnymi i regatowymi, i rekreacyjnymi łódkami. Mamy również harcerzy z 12. Leszczyńskiej Wodnej Drużyny Harcerskiej, którzy prezentują swoje wspaniałe łodzie, którzy również będą pokazywać swoje umiejętności na wodzie. Zapraszamy do udziału. Mamy również grupę kuglarsko-żonglerską magików z Młodzieżowego Centrum Profilaktyki Alternatywa, którzy również chętnie zaprezentują swoje umiejętności, a wieczorem, jak już się mocno ściemni, mają dla nas wspaniałą, wielką niespodziankę. Oddaję głos koledze.
No jeszcze na zakończenie może parę słów odnośnie Stowarzyszenia Przyjaciół Boszkowa. Jest nas na pewno wielu. Jest też stowarzyszenie jako stowarzyszenie faktycznie sformalizowane. Tu jest nas troszeczkę mniej, aczkolwiek zapraszam wszystkich, którzy chcieliby cokolwiek zrobić dla Boszkowa, mają ciekawy pomysł, chcieliby coś zrobić dla Boszkowa, dla regionu, to zapraszamy. Pomysły wszelkiego rodzaju można realizować samemu, możemy realizować wspólnie. Pole do popisu jak najbardziej, a myślę, że Boszkowo będzie nam wszystkim wdzięczne. Także zapraszam, stowarzyszenie, proszę zajrzeć na stronę eboszkowo, flagową stronę stowarzyszenia. To tyle. Dzięki.
To jeszcze przejmując mikrofon, zaproszę wszystkich do strefy eko. Tam stoisko parków krajobrazowych, nadleśnictwa, wodociągów, Gminnego Zakładu Komunalnego. Zapraszamy już w tym momencie do stoiska wodociągów. Tam wspaniały pokaz chemiczno-magiczny. Naprawdę warto zobaczyć. Za chwilę to się zaczyna. Zapraszamy wszystkich chętnych.
Na głównej scenie muzycznej właśnie rozpoczął się konkurs muzyczny. Ze sceny dobiegają nas już pierwsze dźwięki. Za chwilę przeniesiemy się pod scenę, żeby porozmawiać z pierwszymi wykonawcami.
Dobrze, że mieszkamy pośrodku, dobrze, żeśmy się spotkali, kochanie. Twoje góry, kroki w chmurach, moje morza, falowanie. Dobrze, że mieszkamy pośrodku, dobrze, żeśmy się spotkali, kochanie. Para pa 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 pa, para pa pa pa, para pa pa.
Propozycję przygotowało także Leszczyńskie Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i
Witamy serdecznie tutaj w naszej strefie zespół, który nosi nazwę
Jestem solistką zespołu, czyli Marta Siekierka oraz Wojciech Winiarski i Paweł Kuc.
Kanalizacji. Po pierwsze, każdy z Państwa, kto ma na to ochotę i możliwości, może przynieść ze sobą dzisiaj próbkę swojej wody. Wody po prostu nabranej gdzieś tam z domowego
Dobrze.
To oznacza, że stworzyliśmy tu nowy zespół.
kranu, która zostanie na stanowisku przedsiębiorstwa
Prawdopodobnie tak.
Albo go nazwaliśmy.
odpowiednio przebadana i zostanie oceniona
Możliwe.
Jak odczucia jako pierwsi występujący w tej scenie?
jakość tej wody. Jeżeli Państwo chcieliby się dowiedzieć, jakiej ta woda jest jakości płynąca z Waszych kranów, jeżeli macie gdzieś blisko szansę podejść do domu, gdzieś w jakimś zbiorniczku, w buteleczkę tę wodę zebrać i przynieść tutaj, to macie
Znaczy myślę, że pogoda sprzyja plażowiczom, dlatego oni są tak daleko na kocyku. Interesujący widok, ale no, mogliby być bardziej na wprost.
Na wprost bardziej.
okazję dowiedzieć się, jakiej jest ona jakości.
No słoneczko tak ładnie świeci, że oni nie mogą, ja to rozumiem.
Poza tym Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Leszna przygotowało też tak zwane lekcje chemii na wesoło.
Ale poza tym bardzo słuchali, naprawdę, brawa słuchali.
Skąd w ogóle Państwo pochodzą?
Jest specjalny chemiczny iluzjonista, jak go sobie tutaj
Skąd do nas przyjechaliście?
Panowie z Poznania, ja z Olsztyna.
nazwaliśmy w osobie Mateusza Stockiego, który rozpoczął już po godzinie 12 pierwsze pokazy takiej chemii na wesoło.
Olsztyna. To kawałek był tutaj do nas. Jak oceniacie w ogóle ten festiwal tutaj, Boszkowo Fest?
Zwłaszcza najmłodszych, którym czasami ta chemia ciężko wchodzi do głowy,
Dobrze zorganizowany wszystko?
Znaczy jest bardzo ładnie położone bardzo interesująco położona scena.
zapraszam serdecznie do naszej strefy ekologicznej, aby w tych pokazach brać udział, aby zobaczyć, co takiego nasz pan Mateusz, czyli chemiczny iluzjonista, przygotował.
Jak na razie wszystko działa i wszystko gra. Byliśmy pierwsi, więc poczekamy do wieczora.
Poza tym zachęcam także do
Dobrze, dziękuję bardzo.
Parara pa pa param. Gdy wybrałeś się ze mną na morze, bladłeś, słabłeś i zieleniałeś. Ani krótkiej chwili wytchnienia w kołysaniu nie znajdowałeś. Twoje góry, kroki w chmurach, moje morza, falowanie. Dobrze, że mieszkamy pośrodku, dobrze, żeśmy się spotkali, kochanie. Twoje góry, kroki w chmurach, moje morza, falowanie. Dobrze, że mieszkamy pośrodku, dobrze, żeśmy się spotkali, kochanie.
Po prostu, bo jeżeli oni wejdą do wody, miejsce zruchowe, jakąś tam mają, faktycznie.
Znaleźliśmy się na stoisku pana Jerzego Sowiaka, tak? Dobrze mówię? Który rzeźbiarzem rzeźbi w drewnie od ilu już lat?
Myślę, że ta grupa dojdzie gdzieś tam do szczytu i zatrzyma się i To jest problem.
Oj, od dziecka, od dawna.
Myśmy mieli w zeszłym tygodniu wypadek.
Od dziecka. Od małego tam pan latał z młotkiem i skuwał.
Niestety osoba została skaleczona przez śrubę
Co tu mamy za rzeźbę?
Co tu mamy za rzeźbę? To będzie rzeźba taka trochę nietypowa, dlatego że
silnika łodzi żaglowej, która wykonywała manewry podchodząc do portu na silniku i osoba strzelił myślała, że on ją idzie, a ten to był wodę, myślał, że on ją idzie, nie?
w założeniu to ma być ul, który po prostu w środku będzie pusty, będą pszczoły, a tu będą z przodu dwie twarze, mężczyzny i kobiety.
I tak patrzyli na siebie i gość się dostał pod śrubę. I na szczęście skończyło się tylko skaleczeniami, udzielaliśmy pierwszej pomocy medycznej i tak dalej.
One będą w strojach regionalnych, będzie w kapeluszu i tu w kamizelce, w koszuli, a tam będzie kobieta w kopku.
Nie? Tutaj otrzymałem informację, że panowie czy państwo, którzy nas mikrofon będą na to Kąpieliska nurkować.
Czyli czy Pan kiedyś?
Także nic nie oglądałem, także spokojnie.
Ile zbiorów pan ma? Ile liczy pana kolekcja? Czy już nie da się doliczyć tego?
Tak, są zajęcia wstępne,
Tego się nie da doliczyć.
Tego się nie da doliczyć.
się robi na małej głębokości.
Przez tyle lat to gdzieś tam się porozchodziło i gdzieś tam zaistniały w innych stronach i po prostu nigdy nie liczyłem tego.
My też jako ratownicy też jesteśmy nurkami, żeglarzami. W zasadzie prawie wszyscy.
Te wszystkie rzeźby, które możemy znaleźć po drodze
Sternikami motorowymi, często sternikami
Tak.
tutaj w regionie, to są wszystko pana dzieła, spod pana ręki wychodzące.
jachtowymi i tak dalej. I wywodzimy się ze środowiska wodnego i znamy te sprawy.
Tak. Od 95 roku
My po prostu wziąć sami nie jesteśmy od tego, żeby tam kogoś pouczać,
aż do teraz.
Jak podoba się w ogóle panu impreza?
przeganiać wody i tak dalej. My Państwu mamy pomagać.
Miła atmosfera?
My na Państwu pomagać, oczywiście w sytuacjach trudnych mamy po prostu pomóc.
Uważam, że bardzo trafiona i w ogóle jako organizatorzy bardzo dobre
Natomiast sprawy porządkowe załatwia
Postarali.
założenie przyjęli, żeby po prostu ten region promować, żeby tu właśnie Boszkowo i okolice jakoś ludziom pokazać.
kapitana lub policja. Kolejne podjęcie rzeźby. Tak, podniesienie ręki i ściągnięcie tej
Czyli za rok znowu się z panem zobaczymy, tak mam nadzieję.
No, też myślę.
na Super.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Wciąż pamiętam mego dziadka, gdy zapalał swoją fajkę. Brał mnie wtedy na kolana, opowiadał swoją bajkę o dalekich morskich rejsach, nagle nadchodzących szkwałach. To mieli
Jak wcześniej powiedzieli, znajdujemy się właśnie w strefie ekologicznej pierwszego festiwalu Boszkowo Fest. Właśnie znajdujemy się przy stoisku Nadleśnictwa Włoszakowice. Może podejdziemy i zobaczymy, co tu można znaleźć.
zwiedził wszystkie porty świata, ciągle oczy mu błyszczały, gdy wspominał tamte lata, jak to bywał na Falklandach karaibskie zwiedzał.
Co możemy znaleźć na tym stoisku?
To bardzo.
Wszystko, to znaczy?
Wszystko co o lesie.
Wszystko co lesie, widzę tu jakieś foldery.
Jasne.
Dużo ścieżek w naszym regionie tutaj się znajduje, leśnych.
Tak, tak jest. Trasy do Nordic Walkingu i rowerowe.
Rowerowe.
Względem turystycznym rozwinięte.
Jakieś szczególne okazy zwierząt tu można znaleźć?
A gdy dziadek
Nie, to tak pospolite jelenie, sarny, jelenia.
Pospolite, pospolite, ale i tak wszystko bardzo na pewno ładne.
W ramach naszego konkursu. Gorąco oklaski, tak jest, dziękujemy bardzo. I już wcześniej pani Marta prosiła o to, że jeżeli macie ochotę, to śmiało podejdźcie trochę bliżej tutaj pod naszą scenę. To zawsze jest rzeczywiście raźniej, gdy wykonawca widzi przed sobą osoby zainteresowane słuchaniem jego głosu, jego muzyki. Także zachęcam gorąco, kto ma ochotę, niech podejdzie bliżej sceny. Lilka, teraz ta scena należy do ciebie. Zapraszam.
Iskry morza przy burtach,
Wargach sól. Wiatr napełnia nam płótna, wyznacza kurs i prowadzi bezbłędnie. Kapitan wiatr, gdzie jest muzyką przestrzeń i śpiewem barw. Na błękitnych manowcach oddycha się lżej. Cały świat jest mirażem.
To twój pierwszy taki poważny, wielki festiwal?
Wspomniałem o pokazach, których również nie zabraknie na naszej scenie. Za chwilę pierwszy pokaz przed nami, przygotowany przez Wodno-Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe z Leszna.
W wielu konkursach jakieś osiągnięcia masz już?
Jest już na scenie ekspert, pan Waldemar Chwalczuk.
Tak młody wieku?
Witam serdecznie, panie Waldku. Zapraszam tutaj do naszego mikrofonu.
Jakieś masz, jakieś masz.
Pan Waldek jest, tak jak powiedziałem, ekspertem właśnie w kwestiach związanych z ratownictwem wodnym i będzie miał okazję taki krótki pokaz dla Państwa przeprowadzić.
W sumie sam udział w takich konkursach to już jest chyba dla ciebie coś. Jak się czujesz tu w Boszkowie u nas? Fajnie jest? W ogóle tu przyjechasz, czy pierwszy raz jest?
Bardzo proszę, panie Waldku.
Na plażę tylko, czyli... A skąd w ogóle pochodzisz? Z daleka. Z Leszna, czyli nie masz daleko tutaj do nas. W takim razie życzymy ci tutaj miłej zabawy.
Razem dokąd zmierzamy na jednej z gwiazd.
Dzięki wielkie. Podczas imprezy Boszkowo FEST 2013 mogliśmy podziwiać zaprezentowane samochody przez markę Renault. Samochody te pojawiły się dlatego na tej imprezie, ponieważ miały związek z ekologią, czyli główną tematyką Boszkowo Fest. Więcej o ekologicznych markach przedstawiciel firmy Renault. Znajdujemy się właśnie na stoisku Renault, gdzie znajdziemy samochody ekologiczne. W ogóle skąd te samochody znalazły się tutaj w Boszkowie?
Z racji tematyki tego festynu, tematyki ekologii, w Renault jest promocja samochodów o niskiej emisji spalin, niskiej emisji paliwa.
Tematyki.
W związku z tym te samochody z samej nazwy, że tak powiem, już spełniają pewne normy ekologiczne, które wymaga Unia Europejska przede wszystkim. Chodzi o emisję dwutlenku węgla poniżej 120 gramów na kilogram, na kilometr. Głównie dlatego.
Jakie tutaj samochody zostały zaprezentowane? Jak już...
Mamy model Captur, który jest normą Eco 2, mamy Clio również, Scenic odpowiednim silnikiem również spełnia te normy.
Moi drodzy, jeżeli mnie słyszycie, zapraszam Was tutaj blisko laboratorium chemicznego, gdzie dzisiaj badamy wodę. Badamy wodę we wszystkich stanach skupienia i tym razem zbadamy wodę w stanie gazowym, czyli parę wodną. Dowiemy się, jak ją wyprodukować, jak parę znowu zamienić w wodę ciekłą. Odpowiemy też na pytanie, co się w wodzie rozpuszcza przy okazji, a co w wodzie się rozpuścić nie chce. Pierwszy eksperyment, który wykonamy, będzie bardzo niebezpieczny. A może tego nie powinienem mówić, bo w tym eksperymencie będę potrzebował też ochotnika. I teraz pewnie się nikt nie zgłosi, ale jednak mamy odważnych ochotników.
Aż za dużo. To słuchajcie, zagramy w zagadki. Zagramy w bardzo trudne zagadki. Kto wie, ręka w górę, stańcie obok siebie, tak blisko, żebym widział, kto się pierwszy zgłosił. Pierwsze bardzo trudne pytanie. W jakiej temperaturze woda w stanie ciekłym zamienia się w wodę w stanie stałym, czyli lód? Byłeś pierwszy? Nie. Niestety nie. Byłeś drugi? 0 stopni Celsjusza to jest temperatura, w której woda krzepnie, a więc ciecz zamienia się w ciało stałe, woda zamienia się w lód. Zostałeś wytypowany do tego pierwszego eksperymentu, dlatego wszystkich poproszę, żebyście odsunęli się i dla mojego asystenta zrobili więcej miejsca. Jak masz na imię, przypomnij mi. Kuba. Kuba, usiądziesz wygodnie na krześle, dobrze? Dlatego, że w laboratoriach pracują nie tylko praktycy, tak jak my dzisiaj, którzy wykonują eksperymenty, ale są też teoretycy, którzy wygodnie w fotelach przed komputerem najczęściej opracowują matematyczne modele, które pomagają nam przewidzieć to, co się będzie działo w eksperymencie, ale tak jak już wam zdradziłem, nie wierzymy naukowcom na słowo. Żądamy od nich eksperymentu, a więc teoria musi każdorazowo być sprawdzona w praktyce. Prawda, Kuba? Świetnie. Kubo, ubierz okulary ochronne. O, są chyba w tym samym rozmiarze. Załóż te okulary ochronne. Słuchajcie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo. To jest najważniejsze w eksperymencie. Czasami jednak okulary do zachowania bezpieczeństwa nie wystarczą, dlatego Kuba w tym eksperymencie ubiera czapkę przeciwdeszczową. Spodziewacie się, że nad jego głową pojawi się co? Deszcz, chmura, czyli woda. No i żeby był Kuba całkowicie bezpieczny, to jeszcze dostanie parasol. To jest zestaw mojego asystenta. Dzięki temu Kuba wróci suchy do domu, mam nadzieję. Teraz nad twoją głową, Kuba, przelewam do styropianowego kubka wodę. Wlewam jej dużo, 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 dużo po same brzegi, tak aż woda praktycznie zacznie się wylewać. Kiedy ja się mocno zestresuję, ręka zacznie mi drżeć, to widzicie, że woda się chce wylać. Tutaj nie ma miejsca na sztuczki, na jakiś fałsz, to prawdziwa woda, prawdziwy kubek, prawdziwa siła grawitacji, siła przyciągania ziemskiego, która chce wodę sprowadzić na ziemię, na Kubę na przykład. Żeby to chociaż na chwilę uniemożliwić, ja przykryję kubek plastikową płytką. I Kuba dla was wszystkich teraz przeprowadzi obserwację. Ja nie mogę się zbytnio, Kubo, nachylać, dlatego widzisz kubek? Spójrz, co tam pływa w środku oprócz wody.
Powietrze.
Jesteś pewien, że to powietrze? A po czym poznajesz?
Że taka jakby...
Taki bąbel, tak? Chyba. Kto hoduje z was rybki, widzi ten eksperyment wielokrotnie w ciągu dnia. Wyraźnie widać, gdzie kończy się pęcherzyk powietrza, gdzie zaczyna się woda. Dlatego, że inaczej światło załamuje woda, a inaczej światło załamuje powietrze.
Im gęstsza woda w tym przypadku, tym bardziej załamuje światło, ale można też przekonać się o tym, że powietrze rzeczywiście w środku jest, że jest dookoła nas w inny sposób. Wystarczy ten kubeczek oto przechylić do góry dnem. Widzicie, że woda chce uciec, prawda? Na tą płytkę naciska powietrze i od góry, i od dołu naciska powietrze również na kubek. Powietrze i woda zamknięte w środku również naciskają na płytkę, naciskają na ścianki kubeczka. I między nimi trwa taka walka, kto mocniej, kto mocniej przyciśnie. Sprawdzimy? Jesteście pewni? Raz, dwa, trzy. Miałaś rację, woda nie wyleciała, dlatego że panuje w środku, głośno powiedz, podciśnienie, ciśnienie niższe od tego, które jest na zewnątrz.
Pierwsza edycja festiwalu Boszkowo Fest już jest za nami. Całą imprezę można uznać za bardzo udaną, dopisała pogoda, lecz i bez niej atmosfera byłaby na pewno gorąca. Uczestnicy bawili się przy znakomitej muzyce. Wykonawcy podkreślali wiele razy, że organizatorzy sprostali wyzwaniu, a sami świetnie czuli się na naszej scenie. Mało tego, padły nawet słowa o naszym regionie, że to Mazury Wielkopolski. Wokół sceny nie zabrakło także atrakcji. To pokazy wodne, pokazy żaglówek, wiele zabaw i konkursów, dmuchańce i skakańce, wiele stoisk przyciągało przez cały dzień turystów i nie tylko. Za chwilkę usłyszymy wywiad z jedną z gwiazd wieczoru oraz zobaczymy wyniki konkursu muzycznego.
Cały czas oglądana przez najmłodszych ta strefa fun, czyli te dmuchane zamki, zjeżdżalnie
Tym razem w naszej strefie gościmy bardzo wyjątkowego gościa, który tutaj już od wczoraj przebywa w Boszkowie.
Tak.
dla dzieci, które tutaj tłumnie
Od wczoraj.
Tak.
odwiedzają właśnie te wszystkie budowle
Nasz gość pochodzi
Z Gdańska,
nadmuchane.
z
przyjechałem z
Z tyłu
Gdańska.
Gdańska, pozdrawiam.
strefa eko to już mocno ograniczona, widzę, że tam już
Jest to oczywiście pan Grzegorz Boroduszkiewicz.
Tak.
Dobrze powiedziałem?
się chyba nie znajdziemy, ale
Dobrze.
Dobry wieczór.
zostały jeszcze te atrakcje, które mamy tutaj na naszej scenie.
Tak, już teraz dobry wieczór, bo słońce zachodzi.
Czekamy na pana Jarosława.
Od ilu lat pan tworzy muzykę szant?
Idzie, nadciąga, widzę na horyzoncie w charakterystycznej białej czapeczce z równie charakterystyczną gitarą pod ręką.
Jestem w ruchu szantowym od... Zaraz muszę policzyć. Jestem w ruchu szantowym od 25 lat.
Pamiętam, że jeszcze harmonijka była.
Odkąd rozpocząłem studia w Wyższej Szkole Morskiej w Gdyni. Wtedy zetknąłem się w ramach tych studiów z powstającym, jakby to powiedzieć, z rodzącym się ruchem szantowym w Polsce.
Śmiało, panie Jarosław, zapraszam. Już bez nagrody pieniężnej, ale z gitarą.
Zacząłem jeździć na festiwale szantowe i tak to się zaczęło.
Laureat trzeciej nagrody w dzisiejszym konkursie, pan Jarosław Jura.
25 lat.
Zapraszamy serdecznie.
Byłem wczoraj na pana koncercie, odlędzy się na Sadybie tutaj kawałek.
Pierwszy z trzech wykonawców w koncercie laureatów.
Tak.
Powiedział pan, że utrzymuje się pan z muzyki, tak z ciekawości.
No tak wyszło, <laughs> znaczy wyszło, nie wyszło.
Tak wyszło, tak wyszło.
Była to moja decyzja przed 6 czy 7 laty. Wcześniej grałem półzawodowo, czyli miałem stałą pracę gdzieś na etacie, a od 7 lat żyję tylko z moich koncertów, z występów, zarówno w kraju, jak i za granicą.
Można powiedzieć, że prawdziwą gwiazdę tutaj gościmy.
No, to czy ktoś, no może i tak jest, że jeśli ktoś żyje z muzyki, to może i jest jakimś tam osobnikiem wyróżniającym się. W każdym bądź razie no ja znalazłem swoje miejsce na scenie szantowej i nie tylko szantowej, udaje mi się Realizować taką koncepcję czy motto życiowe, że moja praca jest moją pasją i moja pasja jest moją pracą. I to jest doskonała pozycja, doskonałe motto, doskonała pozycja, doskonała sytuacja życiowa.
Tak jak mówiłem na części konkursowej, bardzo się cieszę, że
Czy pierwszy raz pan jest w Boszkowie tutaj u nas?
Pierwszy
mogłem tutaj
I jak
raz w życiu jestem.
przyjechać, zobaczyć Boszkowo,
wrażenia?
Powiem oszałamiające. Bardzo mi się podoba jezioro, czysta woda.
piękny zalew, piękne jezioro, czystą wodę.
Jestem płetwonurkiem oprócz tego, że żeglarzem, także jestem zauroczony czystą wodą i samą infrastrukturą Boszkowa jako miejscowości letniskowej.
Teraz zaśpiewam dla Państwa kilka piosenek. Już pamiętam mego dziadka, gdy
Jestem zachwycony, naprawdę nie wiedziałem, że istnieje coś tak pięknego.
Właśnie wielu tutaj naszych gości, którzy tutaj dzisiaj zasiadali, mówili, że to takie w sumie Mazury Wielkopolski.
zapalał swoją chałupę, brał te stary na kolana, opowiadał swoją bajkę o dalekich morskich rejsach.
Czy Mazury, to nie wiem, bo nie przyglądałem się okolicom jako jakby to powiedzieć, całości. No, Mazury to jednak tysiąc jezior, tak? I rzeczywiście tych jezior na Mazurach jest ogromnie dużo.
Nagle raz wesoły
Ja stamtąd pochodzę, mimo że mieszkam w Gdańsku, także żegluję po Mazurach od wielu, wielu lat.
i i
No, być może tak jest, no i tego wam życzę.
i jak płynie pan.
Boszkowo niech będzie Mazurami Wielkopolski.
Dziadek był żeglarzem, zwiedził wszystkie porty świata, ciągle
Dobrze, w takim razie dłużej nie przetrzymuję już tutaj pana i miłego wieczoru życzę.
Dziękuję bardzo, ja również życzę miłego wieczoru.
oczy mu błyszczały, gdy wspominał tamte lata.
Zapraszam na mój koncert, który odbędzie się za jakąś godzinę tylko.
Będziemy oczywiście. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Festiwalu Boszkowo Fest. Jury w składzie Grzegorz Gurutyszkiewicz, przewodniczący, Anna Klawińska, Agnieszka Gładyszak-Knychała, Maciej Olszewski. Po wysłuchaniu 6 uczestników przeglądu konkursowego ustaliło następujący werdykt. Miejsce trzecie i nagrodę w wysokości 500 zł otrzymuje Jarosław Jura z Poraja. Za chwilę poprosimy wszystkich nagrodzonych na scenę. Za chwilę. Miejsce drugie i nagrodę w wysokości 1000 zł otrzymuje zespół Onyx z Gliwic. Miejsce pierwsze i nagrodę w wysokości 1500 zł otrzymuje Marta Śliwa ze Stodolska z zespołem. Ponadto jury z przyjemnością odnotowało występy pozostałych wykonawców, przyznając im wyróżnienia w formie dyplomów. Na czym protokół zakończono i podpisano. Jury i podpisy czytelne oraz nieczytelne. Dziękuję bardzo. Port to są spotkania kumpli, co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jest ten świat? Hej,
Walker, mały jest ten świat. Hej, Johnny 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 Walker, mały jest ten świat. I teraz wy. Hej, Johnny Walker, mały jest ten świat. Hej, Johnny Walker, mały jest ten świat.